Zapraszam do tutorialu z saltem w przód. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, mam na imię Kamil. Dzisiaj zrobimy sobie salto w przód. Salto w przód jak dla mnie jest trudne fizycznie, ale łatwe psychicznie, więc wytłumaczę Wam, jak prawidłowo i technicznie zrobić je dobrze. Ok, zacznijmy sobie od przewrotu w przód. Wygląda on w ten sposób, że kładę sobie obie ręce na ziemi, brodę mam przy klatce piersiowej i przetaczam się do przodu przez głowę. Ok, a teraz Wam pokażę kilka ćwiczeń, które Wam powinny usprawnić tego front flipa. Będę je opisywał w czasie wykonywania ich, ok? Zapraszam. Pierwszy z nich będzie to skok tygrysi. Daleko rzucamy się na ręce i robimy sobie przewrót w przód. Jednym z następnych elementów będzie progresywne robienie przewrotów w przód na wyższej przeszkodzie. W moim wypadku będą to trzy materace, potem cztery, pięć, sześć i tak długo, aż osiągnę swój limit. To mi pomoże zwiększyć odpowiednią wysokość przy moim salcie w przód. Następnym naszym elementem, który chcemy zrobić, będzie wyskok i podciągnięcie kolan do klatki piersiowej, tak by kolana dotknęły barków. Chcemy zrobić to samo z rozbiegu, by wskoczyć na naszą kupkę materacy. Teraz progresywnie chcemy zrobić przewrót w przód po naszej przeszkodzie, która jest pod lekkim kątem, żeby nam utrudnić. Kolejne ćwiczonko, które nam powinno ułatwić, będziemy na kolanach, opierali się rękami do przodu i z tej pozycji przechodzimy sobie do przewrotu w przód. Fajnie, jakbyśmy mieli też możliwość odbijania się. Kolejnym krokiem będzie przewrót w przód bez dotknięcia rękami ziemi. Chcemy nimi machnąć za siebie, żeby od razu spaść na plecy. Teraz zajmiemy się jedną z najważniejszych rzeczy, czyli grupą. Jest to dociągnięcie kolan do brzucha, tak żeby kolana dotykały barków. Chcemy to robić szeroko, by nie zderzyć się twarzą z naszymi kolanami. Szkoda nosa czy zębów. Kolejnym z naszych ćwiczeń będzie to lotka. Jest to kontrolowany rzut na plecy. Staramy się spaść pomiędzy nasze łopatki. Polecam robić to na trampolinie, bo inne podłoża mogą być trochę za twarde.
Gdy już nam wychodzi lotka, machnijmy rękami trochę mocniej, tak by upaść na tyłek.
Teraz pokażę Wam prawidłowego front flipa. Składa się on z prawidłowego nabiegu, naskoku na dwie nogi, mocnego wyjścia do góry rękoma, pełen zamach po wyskoku, dobre złapanie grupy. Trzeba mieć też oczy otwarte, by widzieć, kiedy się rozłożyć i mieć odpowiednio dużo czasu, by wypuścić nogi przed siebie, żeby stabilnie wylądować. Sprawdźcie. Teraz pokażę Wam kilka podstawowych błędów. Pierwszy z nich będzie od razu wejście w rotację, a nie wejście do góry. Pamiętajmy też o tym, że najważniejsze jest wyjście do, prawidłowe do góry. Jeśli za szybko ściągniemy ręce w dół, wyjdzie nam tak, jak przed chwilą pokazywałem. A teraz mój ulubiony zły przykład. Tak zwany drwal. Pozdrawiam pewnego kolegę, który to pewnie ogląda. Pamiętamy, by salto zakręcić od razu po wyskoku, nie lecieć go bardzo daleko, tylko postarać się go zrobić w miejscu najlepiej pół metra, metr od naszego wybicia. Kolejnym z błędów będzie za słabe dociągnięcie nóg do klatki piersiowej, czyli tak zwanej grupy. Wygląda to w ten sposób, że kręcę się w tej pozycji. A powinniśmy być tak, żeby dotykały barki kolan.